Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, błagam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak, aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Oddała Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak, aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Spraw, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości, Slej na mój umysł Nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którymi chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do mieście Boszego, pragnę ofiarować prosząc Cię i Pokorni, Pani Jezus Chryste, Matko Bosza oraz Wszyscy pokosowieni Błogosławieni o poszanowanie i potrzebne łaski dla wszystkich osób, które rozpoczynają nowy etap w swoim życiu. Za każdą pomoc, z całego serca, bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wodu, która wytresłaś wówczas, z najsłodszego serce Jezusowego, jako strój, miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przejść królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas paw swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, i błogosławiony owoc szwada Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, mocję z Senami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, Narodził się z Maryi Panny, Umęcząc pod Bockim Piłatem, ukrzeszowany, Umarł i pokrzepion, Stąpił to piekieł, Trzeciego dnia z stał, Stąpił na nie Siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. wieszam w Świętego, Święty Kościół Powszechny, Święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała smacłych stanie, żywy wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruje Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa. Na przepłakanie z akrzechy i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi ośicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi ośicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi ośicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi ośicit dla nas i świata całego lajeko porestnejj męki, mimią się citle nas i świata całego klajeko porest tej męki, mimiją się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko porestnejj męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas świata całego. Dla jego polestej męki, mimo miłosierdzia dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmniejszego syna twojego, a pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za naszej nasz i świata całego. Dla jego polestej męki, miejmy miłosierdzia dla nas i świata całego. Dla jego polestej męki, Mimią się dla nas i świata całego klajeko porestnejj męki mimią się dla nas i świata całego klajeko polestej męki mimiją się dla nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się dla nas i świata całego klajeko polestej męki mimiją się dla nas i świata całego męki miło miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, ofiaruj Ci ciało i krew, duszą i bóstwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przepłakanie, sakrochy nasze i świata całego. Jego opolestej męki, mimo dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo sieci dla nas, i świata całego. Klajko polestej męki, mimo siecie dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo dla nas i świata całego. klajeko polestej męki mimiło się cię nas i świata całego. klajeko klejko polestej męki mimił się cię nas i świata całego. klajeko klejko polestej męki mimiło się dla nas i świata całego. klajeko klejko polestej męki mimiło się cię nas i świata całego ko klejko męki mimiło się cię nas i świata całego. Dla jego polestej męki, miejmy o dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmilszego syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasze i świata całego. Dla jego polestej męki, miejmy o dla nas i świata całego. Dla jego polestej męki, Mimiło się cię nas i świata całego, klajeko polestej męki. Mimiło się cię nas i świata całego, klajeko polestej męki. Mimiło się cię nas i świata całego, klajeko polestej męki. Mimiło się cię nas i świata całego, klajeko polestej męki. Mimiło się cię nas i świata całego, klejko polestej męki. Mimiło sieci dla nas i świata całego. klejko polestej męki, miliło sieci dla nas i świata całego. klejko polestej męki, miliło sięcie dla nas i świata całego. klejko polestej męki, miło sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przewieczne ofiaruj Ci ciało i krew, duszą i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego. Jezusa Chrystusa na przepłakanie za nasze i świata całego. Klejko polestej męki, mimi oświetit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi oświetit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi oświetit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi oświetit dla nas i świata całego. Klajego porestnejj męki, mimią się cidle nas i świata całego Clajeko poreststej męki mimiją się citle nas i świata całego Clajeko poreststej męki mimią siędziedle nas i świata całego Clajeko poreststej męki mimiją się citle nas i świata całego Clajeko porestnejj męki, mimią się cidle nas i świata całego klejko polystyjnej męki, mimo sieci dla nas i świata całego. Święty Boże, Święty mocny, Święty śmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty mocny, Święty śmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty mocny, Święty śmiertelny, Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jest ufam topie. Pomnij o najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa ciebie przyczyną prosi, Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad Panami i Matko, piękna do Ciebie, przychodzą, przed Tobą. Jako krzyżnik płaczący stoją. O Matko Słowa, żaż nie słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko poszę, to modlitwę składem w Twoim niepokalonym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż i cierpienie i krzyż ludzi którzy nie ofiarują ich boku z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez Polestną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a konią Twoją, przez serce Boże, daj łaskę sprawienia duszom, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący Wieczny Boże, osłoń nas przed oczami swych duchów. Sech posłużyć się chórami ludzkimi, aby nas i odcięły możliwość wpływu, działania demonów, szatana, swego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne spraw swojej łaskawości, powierzchne bo Boże, trucie świętej jedyny aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Duchu Święty, Duchu Mądrości, Prawiedź Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Światłości, Właściciel Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Czystości, Właściciel Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu święt, Duchu Mocy, wspieraj kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry zakonne, ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesi słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech okien, świętej miłości rozpalaj serca, by w tej miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powierzamy Ci serca kapłańskie i śostakonnych, ukształtuj na wzór, na najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i święty z z Panem Pokiem Akaja.